Siema, witam serdecznie. Dzisiaj do zaprezentowania mam mega zestaw startowy z najnowszej edycji FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście Forza Five czy sezon drugi, jak kto woli. Mm, zestaw startowy dostałem z firmy Cards Planet. Jeszcze raz serdeczne dzięki, no i zapraszam, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Link w opisie. Mm, są na stanie jeszcze nie wiem jak długo, dlatego kto pierwszy, ten lepszy. Zestaw startowy standardowo w sklepie kosztuje <clears throat> czterdzieści dziewięć. E, tu nawet nie ma mm, ceny, ale coś czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, chyba prawdopodobnie pięćdziesiąt złotych. Na internecie w Cards Planet znajdziecie go taniej. Zestaw taki zawiera album kolekcjonera, sześć saszetek, dwie karty z limitowanej edycji, plus jedna karta specjalna i jedna karta X X L. Ci, co już oglądali, a jeśli ktoś nie oglądał, to zapraszam, u góry po prawej stronie będzie wykrzyknik. Można zerknąć na filmy z kuli i z puchy. Tam też były limitki ciekawe. Mam sześć małych limitek, zobaczymy, czy tutaj się powtórzy. Też jestem ciekaw, bo na razie z tych filmów, które oglądałem, to wszyscy mieli Hazarda na karcie X X L, więc mam nadzieję, że tutaj u mnie będzie też troszeczkę inaczej. No ale dobra. Eee, co tutaj? Eee, Messi, Griezmann, Ronaldo, Verdi i Schweinsteiger. Z tyłu całe to, co w skład tego powinno wchodzić. Jest godzina druga dwadzieścia cztery w nocy. O szóstej jadę w trasę. Dzisiaj się raczej kłaść nie będę. Tak to jest przy premierach. No i dobra, tak żeby nie było widać karty limitowanych. I mamy oczywiście album. Album, tak jak to miało miejsce przy pierwszej FIFA, jest w formie mm, książeczki, broszurki. Zobaczmy. Fajnie. Nowe zespoły doszły. Te, które były w Nordyku, zostały zastąpione mm, innymi. pięć na pięć. Niestety jest mniej kart, nie ma game changerów w tej edycji. No ale to znaczy, że będzie prostsza do zebrania. Zobaczymy. Powinno być sześć saszetek. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest sześć saszetek. Mamy także mm, tą listę kontrolną, tak zwaną checklistę. Nie będziemy spoilerować, więc to tutaj na bok. Kartą specjalną fajnie, bo jest y, to rzadka karta Dynamo, rzadko wpadają. Y, jest to karta mm, szlupa, szlapa, tak, tak, <laughs> no, z Leicester City. Fajna karta, super elegancko. Pokażę Wam także jeszcze jedną e, limitkę. Widzę, że limitki chyba się też będą e, powtarzać. Jest to limitka Cristiano Ronaldo. Sekundkę, zaraz zobaczycie coś. W dużej puszce. Chyba go miałem, zaraz Wam powiem. Tak, w dużej puszce był Cristiano Ronaldo, a więc jest u mnie już na wymianę. Cristiano Ronaldo to moja powtórka, jeśli ktoś będzie chciał, mogę się wymienić. Dobra, zacznijmy od saszetek. Saszetki tutaj są niebieskie, więc troszeczkę inne niż oczywiście na zwytkie, które były u góry czarne. No i zobaczmy, wiemy już, co tu mamy pod spodem, ale jakiego golda to zaraz się przekonamy. I mamy tak, Nevesa, Casamiego, Gabiego i Messiego. No i kolejny pucharek jest to FIFA Club World Cup. Tak, klubowy puchar Gold numer czternaście. Tych pucharów jest chyba dziewięć. No i tutaj jeszcze mamy Dibusza. Także no polecimy drugą saszetkę. Tutaj macie jeszcze, kto nie widział, prawdopodobieństwo. No i lecimy. Sobie tak. No i mamy kardowe. Mam nadzieję, że jakiś rar wpadnie. Koszta, bo jeszcze otwierałem i kulę, i dużą puchę, a natomiast rara nie było. Piękna karta. Power Up Lionel Messi. Ładnie. No i trzecia saszetka. Będziemy po otworzeniu tej saszetki na półmetku. I mamy, proszę, Pazdana. Mamy Pazdana, świetnie. Jest Pazdan, jest Brawo, jest Ideje, Korea, Heart i mm, karta, która Jest moją powtórką, ale na Nordyku pewnie numeracja jest inna, więc zobaczymy. Pokażę Wam kolejną kartę limitowaną. Jest to moja nowa karta limitowana, piękna karta Neuera. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, jak już mam kilka tych limitek, wydają one mi się troszeczkę takie zażółtawe. Wszystkie w tej samej e, tonacji są, te podpisy są mało widoczne. No nie wiem, ładne, ładne, natomiast no zobaczymy, jak to będzie dalej. Zostały nam trzy saszetki. Tu już widzicie pewnie, co bardziej spostrzegawczy, to będą wiedzieć, jaka tutaj jest karta X X L. No i lecimy. Mamy Kimmicha z Bayernu, Guardado, Salah, Salah, Maicona, Schweinsteigera i Zenit. To chyba także nowa drużyna. Nie kojarzę, żeby w Nordyku był Zenit. Wydaje mi się, że chociaż nie wiem, nie da się tutaj pociąć za to. Dobra, tu już będziemy mieli szybciej. Mamy w ten sposób. Mamy tak Alonso, Bonucci, Zaza, Fernandao, no i Getain i karta Attacking Trio z Multiple. No fajnie, chociaż no tak jak mówię, czekam na tego rara. Tutaj jest ostatnia saszetka, co prawda. No ta karta jest ładna, ta karta jest ładna. No, podmuchajmy. No mam pecha, mam pecha. Rar nie wpada. Szczęścia do kart tym razem nie ma, może się to jakoś odmieni. Jest fans z Fenerbahce. No. Kartą X X L jest oczywiście tak jak wszędzie to miało miejsce Eden Hazard. Także to byłoby na tyle, moi drodzy. Zestaw startowy całkiem fajny. Żałuję tylko, że nie wpadło nic z karty rzadkiej. Nadal rzadkie karty, tylko nordyckie. No niestety. Trzymajcie się. Cześć.